Cześć, witam wszystkich na moim wykładzie. Nazywam się Krystyna Michałowska i jako przedstawiciel firmy TECH-SYSTEM Group uchylę Wam rąbek tajemnicy na temat bezpieczeństwa robotów kolaboracyjnych w przemyśle. Zagadnienia omówimy sobie w następującej kolejności. Najpierw, czym jest robot kolaboracyjny, potem cztery aspekty bezpiecznej współpracy według ISO TS 15066, następnie warunki kolaboracji robota według tego samego standardu, a na koniec elementy oceny ryzyka. No to jak, gotowi? To zaczynamy. Robot kolaboracyjny. Co to takiego? Jak sama nazwa wskazuje, roboty kolaboracyjne to roboty współpracujące. Cechą charakterystyczną ich pracy jest bliskie sąsiedztwo z operatorem. Taki robot może wykonywać precyzyjne zadania ramię w ramię z człowiekiem, co w przypadku wielu aplikacji prowadzi do zwiększenia wydajności pracy. Obecność robota, który odciąża operatora od monotonnych i powtarzalnych zadań, zwiększa jego poczucie komfortu i zmniejsza odczuwalną presję. Należy jednak pamiętać, że taka forma współpracy z maszyną niesie ze sobą nowe zagrożenia, które należy uwzględnić w ocenie ryzyka. Od pewnego czasu ścisła współpraca robota z człowiekiem ma swoje odzwierciedlenie w normach i standardach. W ISO 10218 część pierwsza dotyczącej robotów przemysłowych znajdziemy podstawowe wytyczne dotyczące kolaboracji, głównie odnoszące się do trybów pracy. ISO 10218 część druga dotyczącej integracji robotów przemysłowych na uwagę zasługuje załącznik E, który opisuje koncepcję aplikacji robotów kolaboracyjnych. Szczegóły na temat konstrukcji, funkcji, trybów pracy i bezpieczeństwa zawiera z kolei standard techniczny ISO TS 15066. Dokument ten został wydany w 2016 roku i doprecyzowuje informacje związane z robotami współpracującymi. Należy pamiętać, że standard to nie norma, więc nie jest obligatoryjny.
ISO TS 15066 definiuje chociażby strefę kolaboracji. Jak widać na załączonym rysunku, robot ma o wiele większy zasięg niż pracownik, a do zamierzonego kontaktu powinno dochodzić tylko w wyznaczonej strefie. Tutaj numer 2, kolor zielony. Każdorazowy kontakt w obszarze współpracy niesie za sobą ryzyko urazu. Jakie mamy rodzaje kontaktu? Wspomniany standard techniczny rozróżnia dwa rodzaje. Jest to quasi-statyczny, definiowany jako miażdżenie, oraz przejściowy, definiowany jako uderzenie dynamiczne. W quasi-statycznym kontakcie część ciała operatora zostaje przyciśnięta pomiędzy ruchomą część robota a inną nieruchomą część aplikacji. Może to być inna maszyna albo na przykład ściana. W kontakcie przejściowym część ciała danej osoby zostaje uderzona przez robota. Następuje odrzucenie zgodnie z kierunkiem ruchu. Mając na uwadze dotychczasowe informacje, przyjrzyjmy się podstawowym różnicom między robotem kolaboracyjnym a przemysłowym. Konstrukcja i projekt. Robot kolaboracyjny jest mniejszy i lżejszy, często budowany z materiałów kompozytowych. Ze względów bezpieczeństwa producenci dążą do zaokrąglonej konstrukcji, co widać w nowszych modelach. Jest przystosowany do dźwigania mniejszych ciężarów. Nie nadaje się do prac wymagających dużo sił. Zajmuje też z reguły mniej miejsca. Konfiguracja i programowanie. Roboty kolaboracyjne są równie skomplikowane do skonfigurowania i zaprogramowania, ale wielu producentów oferuje udogodnienia w formie chociażby programowania za pomocą bloków. Mobilność. Łatwiej jest uwzględnić mobilność w projekcie robota kolaboracyjnego. Zazwyczaj robot przemysłowy pracuje w zamkniętym stanowisku zrobotyzowanym i jest przypisany do wykonywania jednej konkretnej czynności na linii produkcyjnej. W przypadku kobota jest możliwość zaprojektowania mobilnego stanowiska o zmiennej funkcjonalności. Przestrzeń robocza. Robot przemysłowy musi pracować w wygrodzeniu z licznymi zabezpieczeniami. Robot kolaboracyjny może pracować ramię w ramię z operatorem, bez zbędnych osłon. Koszt. Roboty przemysłowe są nieporównywalnie droższe od kolaboracyjnych i wiążą się z licznymi wydatkami, np. na wygrodzenie czy dodatkowe zabezpieczenia. Robot współpracujący jest w tej materii o wiele bardziej efektywny finansowo. Przedstawione zestawienie doskonale obrazuje, że robot kolaboracyjny jest dobrym rozwiązaniem w aplikacjach wymagających mało miejsca i dużej mobilności. Jednak czy nadaje się do każdej aplikacji? Koboty znajdują zastosowanie wszędzie tam, gdzie operacje normalnie wykonywane przez operatora mają tak zwaną wartość zerową. Chodzi tutaj o czynności, przy wykonywaniu których obecność człowieka nie jest tak istotna, nie wnosi nic do jakości pracy. I tak wyróżniamy następujące aplikacje. Pakowanie i paletyzacja. Jest to najbardziej powszechna aplikacja. Robot odciąża operatora w żmudnym układaniu produktów na palecie, przyspiesza to jednocześnie produkcję.
Pick and place, czyli przenoszenie przedmiotów z miejsca na miejsce, na przykład między sąsiadującymi liniami produkcyjnymi lub stanowiskami. Montaż. Można powiedzieć, że jest to kombinacja aplikacji pick and place, czasami pakowania paletyzacji. Analiza laboratoryjna. Przydatny jest taki robot przy np. Dozowaniu próbek. Klejenie, dozowanie, również precyzyjna aplikacja kleju. I na koniec obsługa wtryskarek. Nie zawsze jednak zastosowanie robota kolaboracyjnego ma sens. W przypadku niektórych aplikacji może się to wiązać ze zbyt wielkim kosztem. Czasem robot nie ma odpowiedniego udźwigu, ma na przykład za mały i nie jest w stanie wykonać zadania. Zdarza się, że warunki otoczenia nie są sprzyjające, na przykład panuje zbyt wysoka temperatura lub zapylenie. Wśród takich aplikacji wyróżnia się chociażby spawanie. Proces ten nie może być wykonywany przy operatorze bez zastosowania odpowiednich środków ochronnych ze względu na ekspozycję na szkodliwe promieniowanie. Istnieją na rynku roboty kolaboracyjne spawające, jednak sama aplikacja wymaga wielu dodatkowych zabezpieczeń. Kolaboracyjny robot spawający po dziś dzień budzi kontrowersje wśród inżynierów. Wkręcanie śrub. Tu należy wziąć pod uwagę koszty. Roboty kolaboracyjne są o wiele droższe od standardowych wkrętarek. Pojawia się też tutaj pytanie o zasadność takiej aplikacji w kontekście przerywania ciągłości pracy na linii. Obróbka szlifowania. W tym przypadku oprócz kosztów zakupu robota należy wziąć pod uwagę zapylenie oraz odłamki obrabianego przedmiotu. Na ogół unika się umieszczania operatora na stanowisku ze zbyt dużym zapyleniem, a skoro nie ma w pobliżu człowieka, to kolaboracja traci sens. Aplikacje w odlewniach. Podważanie zasadności takiej aplikacji wynika z trudnych warunków pracy w odlewni, a co za tym idzie, utrudnionej możliwości zabezpieczenia robota. W odlewni panują szkodliwe warunki pracy dla operatora, co wymusza stosowanie dodatkowej ochrony. Niektóre czynności wręcz wykluczają obecność człowieka w pobliżu. Wysoka temperatura niesie ryzyko poparzenia, więc czy kolaboracja w takich warunkach się sprawdzi? Malowanie. Choć wspomaganie się robotami przy malowaniu lub lakierowaniu wydaje się być logicznym posunięciem, należy mieć na uwadze szkodliwe warunki pracy wynikające z oparów. Stosowanie robota kolaboracyjnego ma w tej aplikacji uzasadnienie dzięki wykorzystaniu ręcznego prowadzenia, co ułatwia tworzenie programu. Zasadniczo to każdy z powyższych podpunktów mógłby zostać zrealizowany. Na rynku występują już roboty, które zgodnie z zapewnieniami producentów nadają się do spawania czy malowania. Należy jednak zawsze zadać sobie pytania, czy jest to zasadne i przede wszystkim, czy jest to bezpieczne.
Poznaliśmy podstawowe pojęcia i aplikacje związane z robotami kolaboracyjnymi. Czas przejść do dokumentacji i aspektów prawnych. Jak to wszystko ma się do paragrafów? Zgodnie z definicją dyrektywy maszynowej, robot kolaboracyjny jest tak zwaną maszyną nieukończoną. Co to oznacza? Maszyna ukończona posiada trzy cechy: napęd, ruchomą część oraz konkretne zastosowanie. O przeznaczeniu robota kolaboracyjnego nie można mówić, dopóki nie zostanie on wyposażony w chwytak lub inne narzędzia i zainstalowany w konkretnej aplikacji. Maszyna tego typu nie ma konkretnej funkcji, dopóki jej takiej nie nadamy. Z czym to się wiąże? Ano z tym, że przeznaczeniem robota jako maszyny nieukończonej jest włączenie jej w układ z inną maszyną, ukończoną lub nie, w ten sposób, by razem stworzyły maszynę zespoloną zgodnie z dyrektywą maszynową. Zanim to nastąpi, robot kolaboracyjny powinien mieć dołączoną deklarację włączenia oraz instrukcję montażu. Ważna uwaga! W tej sytuacji robot nie posiada jeszcze oznakowania odnoszącego się do dyrektywy maszynowej. Standard techniczny ISO TS 15066 określa również cztery aspekty bezpiecznej współpracy, czyli czynników pracy robota, które trzeba brać pod uwagę przy zabezpieczaniu aplikacji. Jest to czas zatrzymania, dopuszczalna prędkość poruszania się, siła działania oraz wywierany nacisk. Określając czas zatrzymania, należy uwzględnić również drogę pokonaną przez robota oraz operatora. Zbyt długi czas zatrzymania oraz nieuwzględnienie pokonanej drogi może prowadzić do powstania urazu, jeżeli przykładowo robot, pomimo aktywowania zatrzymania awaryjnego, dalej będzie się przemieszczał, nawet przez ułamek sekundy. To często te ułamki decydują o zdrowiu i życiu operatora. Aspekt ten jest niezwykle istotny przy monitorowaniu prędkości separacji, o czym opowiem nieco później. Dopuszczalna prędkość. I znowu, uwzględniając czas zatrzymania i prędkość robota, należy wziąć pod uwagę dystans, zarówno pokonany przez robota, jak i operatora. Standard techniczny wymienione zależności przedstawia za pomocą tej pary wykresów. Po wyzwoleniu zatrzymania, po krótkim czasie reakcji, rozpoczyna się hamowanie robota. Prędkość robota maleje, aż do jego całkowitego zatrzymania, co widać na wykresach. Trzecim i czwartym aspektem są siła działania oraz nacisk. Siła działania dotyczy siły przyłożonej do ramienia robota lub chwytaka. Nacisk, jak zapewne pamiętamy z lekcji fizyki, jest to przyłożona siła podzielona na powierzchnię działania, inaczej wywierane ciśnienie. Niedostosowanie siły i nacisku prowadzi do powstania zagrożeń, możliwości uderzenia i miażdżenia. W związku z tym istotne jest, by te parametry mieć pod kontrolą.
Pasywnymi metodami redukcji będą zmniejszenie siły działania w interfejsie robota oraz zwiększenie powierzchni styku, np. poprzez zastosowanie odpowiednich chwytaków i konstrukcji. Tylko ile powinny wynosić te wartości siły i nacisku? Znów z pomocą spieszy standard techniczny, który zawiera szczegółową tabelę opartą na mapie bólu ludzkiego ciała. W tabeli, której fragment właśnie widzicie, przedstawiono maksymalne dopuszczalne wartości siły i nacisku w zależności od miejsca ich działania oraz rodzaju kontaktu. Należy zwrócić uwagę, że w przypadku kontaktu przejściowego wartość z rubryki kontaktu quasi-statycznego można przemnożyć. Wynika to z tego, że według badań dynamiczne uderzenie wiąże się z mniejszymi urazami i szkodami niż miażdżenie z tą samą siłą. Warto dodać, że spośród wszystkich kontrola sił i nacisku jest jedynym z trybów kolaboracji, w którym robot może pracować w sąsiedztwie człowieka bez zbędnego przerywania pracy i redukcji prędkości. Znając i rozumiejąc istotę czterech aspektów bezpiecznej współpracy z robotem, skupmy się na typach współpracy. Zarówno cały czas omawiany standard techniczny, jak i normy ISO 10218-1 oraz 2 wyróżniają ich cztery. A jest to bezpieczne monitorowane zatrzymanie, prowadzenie ręką, monitorowanie prędkości i odległości oraz ograniczenie siły i mocy. Bezpieczne monitorowanie zatrzymanie, jak sama nazwa wskazuje, polega na chwilowym zatrzymaniu robota kolaboracyjnego w momencie, gdy do strefy współpracy wejdzie operator. Robot powraca do swoich obowiązków po opuszczeniu przez operatora strefy. Dokładnie zależności te opisuje przedstawiona tabela, która pochodzi ze standardu technicznego. W tym trybie należy wziąć pod uwagę czas zatrzymania robota zgodnie z EN ISO 13855 i zdystansować odpowiednie zabezpieczenia. Wymaga się zainstalowania zewnętrznych urządzeń wykrywających człowieka przebywającego w strefie pracy. Dostęp do niekolaboracyjnej strefy robota powinien być zabezpieczony zgodnie z wynikami oceny ryzyka, która zawsze jest nadrzędna. Gdy wymagane jest ograniczenie zakresu pracy, należy użyć do tego celu np. bezpiecznego ograniczenia przestrzeni poprzez oprogramowanie. Prowadzenie ręką. Funkcja ta bardzo często wykorzystywana jest do uczenia lub pozycjonowania robota kolaboracyjnego. Przed wejściem operatora w obszar współpracy robot zatrzymuje się. Jest to kategoria zatrzymania druga. Wówczas możliwe jest przejęcie lokalnego sterowania. Robot może wykorzystywać tutaj dodatkowe funkcje, np. technologię śledzenia. Co jeszcze warto wiedzieć o tym trybie? Wykorzystuje takie funkcje bezpieczeństwa, jak monitorowanie prędkości, bezpieczne zatrzymanie kategorii drugiej oraz bezpieczne ograniczenie przestrzeni pracy ze strony programu.
Monitorowanie prędkości i odległości. Metoda ta dąży do tego, by dystans bezpieczeństwa pomiędzy robotem a operatorem był cały czas zachowany przy jednoczesnej pracy robota. W wypadku złamania tej zasady robot musi się zatrzymać. Realizacja tej funkcji może polegać na podzieleniu strefy pracy na kilka części. W zewnętrznej operator, wchodząc w strefę, powoduje jedynie zmniejszenie prędkości pracy robota. W kolejnych prędkości oraz ruchy są coraz bardziej ograniczone, aż operator nie przekroczy granicy strefy wewnętrznej, która powoduje zatrzymanie robota. Po opuszczeniu stref robot powraca do swojej pracy z pełną prędkością. Tryb ten wymaga stałego monitorowania prędkości pracy robota oraz obecności człowieka w poszczególnych strefach. Ograniczenie sił i mocy. Ostatni tryb jest ściśle powiązany ze wspomnianym wcześniej załącznikiem A standardu ISO TS 15066. Znane parametry powinny zostać wprowadzone do konfiguracji za pomocą Teach Pedanta tak, by robot nie stanowił zagrożenia dla operatora ani innych osób postronnych. Wartości w tabeli są jedynie sugestią. Do każdej maszyny należy dobrać nacisk i siłę działania indywidualnie. Jak wyznaczyć te parametry, by były odpowiednie dla naszej aplikacji? Należy najpierw przeprowadzić dokładną analizę ryzyka. Ocena ryzyka jest to proces, którego celem jest zgromadzenie informacji o wszystkich możliwych zagrożeniach, które mogą mieć miejsce przy użytkowaniu robota, ich oszacowanie i akceptowalność. Proces ten jest kluczowym dla poprawnego dostosowania maszyny do wymagań minimalnych lub zasadniczych. Ocena ryzyka jest podstawowym narzędziem w przypadku projektowania nowych maszyn. Zaleca się przeprowadzać ocenę ryzyka zawodowego i okresowo, zawsze wówczas, gdy wykorzystywane do jej oceny informacje straciły swoją aktualność. Zgodnie z normą PN-EN ISO 12100 ryzyko związane z określoną sytuacją zagrożenia zależy od ciężkości szkody oraz prawdopodobieństwa jej powstania. W ocenie ryzyka należy rozważyć ryzyko związane z każdym zidentyfikowanym zagrożeniem, które może spowodować szkodę o najbardziej prawdopodobnej ciężkości, jak również należy wziąć pod uwagę szkodę o najwyższej dającej się przewidzieć ciężkości, nawet jeśli jego prawdopodobieństwo jest nieduże. Częścią procesu oceny ryzyka jest analiza ryzyka i to na niej skupimy się w tej części wykładu. Analiza ryzyka jest szeregiem logicznie zależnych kroków, których celem jest określenie poziomów ryzyka. Najpierw zaczynamy od określenia ograniczeń naszego stanowiska kolaboracyjnego. Potem przechodzimy do identyfikacji zagrożeń. Następnie szacujemy ryzyko związane z określonymi wcześniej zagrożeniami. Po wykonaniu analizy krokiem kolejnym będzie przeprowadzenie ewaluacji w celu ustalenia, czy konieczne jest zmniejszenie ryzyka.
Analiza ryzyka rozpoczyna się od określenia ograniczeń z uwzględnieniem wszystkich faz życia systemu robota. W związku z tym należy uwzględnić ograniczenia dotyczące użytkowania. Jak sama nazwa wskazuje, chodzi o wszystkie ograniczenia związane z codzienną pracą z maszyną, to znaczy rodzaje i tryb pracy, charakter pracy, przeznaczenie aplikacji, użytkowanie przez osoby o określonych cechach. Dotyczy to także spodziewanego poziomu wyszkolenia operatorów. Ograniczenia dotyczące przestrzeni, czyli jaki wpływ na aplikację ma jej otoczenie i miejsce, które zajmuje. Na przykład chodzi o zasięg ruchu robota, wymagania przestrzenne, użytkowanie interfejsu. Należy zwrócić uwagę na interfejs operator-maszyna oraz maszyna-zasilanie. Czy dostęp do panelu sterującego nie jest utrudniony, czy podłączenie lub odłączanie zasilania nie jest kłopotliwe ze względu na ograniczoną przestrzeń wokół aplikacji. Ograniczenia dotyczące czasu, czyli czas życia robota, czas eksploatacji i konserwacji, z uwzględnieniem użytkowania maszyny zgodnie z przeznaczeniem oraz dającego się przewidzieć użytkowania nieprawidłowego. Istnieją również inne ograniczenia niesprecyzowane powyżej, związane np. z transportem robota czy utrzymaniem czystości. Należy pamiętać też o ograniczeniach związanych ze środowiskiem i warunkami atmosferycznymi, np. temperaturą otoczenia czy wilgotnością powietrza. W przypadku identyfikacji zagrożeń robota kolaboracyjnego należy zwrócić uwagę na trzy potencjalne, ale nie jedyne, źródła tych zagrożeń. To zagrożenia związane z charakterem współpracy, czyli w jak bliskim sąsiedztwie robot pracuje względem operatora, jak ta współpraca wygląda, jakie zadania wykonuje. Inne zagrożenia niesie ze sobą robot spawający, inne klejący, a jeszcze inny zwykły paletyzator. Zagrożenia związane z systemem, z aplikacją systemem robota, czyli wynikające z dodatkowego sprzętu instalacji robota, zagrożenia ze strony np. Chwytaka czy obrabianego przedmiotu, a także otoczenia i pozycji operatora. I trzecie zagrożenia związane z programem, np. ryzyko przejścia robota w pobliżu punktu osobliwego czy inne błędy programu. Znając ograniczenia, zagrożenia i charakter pracy aplikacji, należy przejść do szacowania ryzyka. Metoda Risk Score jest prostą metodą, w której wykorzystuje się trzy parametry mierzenia ryzyka. To skutki straty S, ekspozycja E i prawdopodobieństwo O. Wartościowanie ryzyka WPR następuje poprzez przemnożenie wartości punktacyjnej z każdego parametru. Otrzymany wynik należy porównać z pięcioma poziomami ryzyka. Dodatkowo należy wyznaczyć wymagany poziom bezpieczeństwa PLR. Jest to poziom zapewnienia bezpieczeństwa niezbędny do uzyskania wymaganego zmniejszenia ryzyka dla każdej funkcji bezpieczeństwa. Więcej na jego temat można znaleźć w normie PN-EN ISO 13849 część pierwsza dotyczącej układów sterowania.
Jeśli poziom ryzyka jest zbyt duży, należy go zredukować, stosując dostępne metody i środki bezpieczeństwa. Standard techniczny rozróżnia dwie grupy metod redukcji ryzyka: pasywne oraz aktywne. Do pasywnych metod można zaliczyć m.in. zwiększanie powierzchni styku oraz absorbowanie energii. Aktywnymi metodami redukcji ryzyka będą ograniczenie siły i momentu, ograniczenie przyspieszenia, ograniczenie tempa, mocy i energii, użycie programu bezpieczeństwa, czyli ograniczenie zakresu prędkości oraz użycie czujników nacisku. Jeżeli w wyniku oceny ryzyko zostało zredukowane do poziomu akceptowalnego, możemy uznać naszego robota kolaboracyjnego za bezpiecznego i zdolnego do wykonywania swoich obowiązków. Należy jednak pamiętać, że nie każde ryzyko da się zredukować. Pozostałe, zwane ryzykiem resztkowym, może wystąpić pomimo zastosowanych środków bezpieczeństwa. Wówczas należy odpowiednio oznakować stanowisko oraz przeszkolić operatorów, aby byli świadomi zagrożenia. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wykład przypadł Wam do gustu. Do usłyszenia następnym razem i zapraszam na bonus.